Dobra, siema. Tam gdzie skończyłem, tam jest... Co mieliśmy wpisać? To było Jogm. Jugm. Dziś nic nie widać na tym. Może pod... O, Jugm. No, pod tą widać. To ustawmy te dyski. I teraz jeszcze. Już znam rozwiązanie niestety. Sobie po prostu nastawimy to, nie? Je. Raz jeszcze Y, G, M. I rozwiązanie jest na dole. Blut. Blut, blut. Szukamy pana Blutę. Tu go nie ma. Blau czy blut? Dobrze pisałem? Jgm. Tak. Blut. Jest. 3666. <laughs> Dobry kod. Dobra, 3, 6. Trochę inna pozycja kamery jest. Ale to przez live na TikToku. No i mam otwarte.
O, to nie było trudne.
Nie.
Sprawdźmy, co jest w środku.
Zwykle istnieje sekretne przejście ze stanowiska dowodzenia.
Notka. Szkic z Machu Picchu.
To pewnie posążek, który znaleźli w Machu Picchu. Kamień musiał być ukryty we wnętrzu.
Dobra, wejdźmy na górę, zobaczmy, co tam jest.
Idziemy!
No idziemy. To skąd się pojawiło? Tak nagle tekstury na tym, nie? Ups. Dobra. Jest kamień.
Co on trzyma?
Chyba za wcześnie kliknąłem, mogłem zwiedzić najpierw.
Co tu jest napisane?
Nie jestem pewny.
Ten grobowiec będzie waszym grobowcem.
Trudno powiedzieć może coś o ziemi. Palce!
Uwal mu łapę, no.
Co to było?
Hadek.
Naziści. Schowajmy się.
Tak.
Jones!
Zaraz będę.
No tylko jeden jest. Na razie. Zobaczymy co potem.
No kolbą, no. Puścił, puścił. Ciekawe kto to był, nie? Gina, chlaśnij go, no.
Hej, tu!
Halu.
Ciao.
Twardy. Ty, no każdy normalny te dwa hity, no to ciebie nie przetrwał. Blazkowicz? Indiana Jones.
Jestem zaskoczony, doktorze Jones. Voss mówił, że nie żyjesz.
Ach tak? Ciekawe, o czym jeszcze kłamał.
Nie tylko o tym.
Ręce za głowę.
No cóż. Widać, że ćwierć mózg. Żołnierza zostawili. Niech zamarza. Okej. Czy mogę go przykryć? Też mi się tak wydaje. Co tam?
Gdzie jest kamień? Amerykański szczurze.
Jaki kamień?
Kamień?
No proste.
Jaki kamień?
Jeb.
Wiesz, czym jest Höhenangst?
Nie. Nie znam niemieckiego, sorry.
Tak! I mam go. A mimo to wszedłem na tę straszną górę, choć przy każdym kroku mój umysł krzyczał z przerażenia. Zrobiłem to z powodu czegoś, czego wy, Amerykanie o ciasnych umysłach, nie zrozumiecie!
Nie mam kamienia.
Zatem proszę, oświeć mnie.
Oddania. Całkowitego i absolutnego oddania ojczyźnie. A co z Amerykanami? Jaki jest ich obowiązek?
Budują mur.
Ich Lebensinhalt. <laughs> Ich powołanie? No, słucham.
Ale wszyscy Niemcy, znaczy żołnierze, znają
Hamburgery i pokazy filmowe? <laughs> Nie macie historii, narodu, ani przywódcy!
angielski? Takie pytanie.
To, co macie, to głupie amerykańskie kreskówki.
Japońskie anime.
Ciuch, ciuch! Ciuch, ciuch!
A, dobra, myszka Miki.
<laughs>
Dobra, wszystko jasne.
Śmiejecie się i tańczycie, świętujecie swoją głupotę i pijecie szczyny, które nazywacie piwem!
Uuu.
Skoczę w ogień dla ludzi, którzy są oddani Rzeszy.
I ten ziomek po prawej nie widział, jak ona tam przechodzi?
Pokonam każdy lęk, aby stworzyć królestwo trwające 1000 lat!
No coś jest nie tak.
Gdy jesteś oddany, możesz przetrwać wszystko.
Mhm.
To czyni mnie niezwyciężonym!
Nie mów tak głośno, bo się lawina obudzi.
Cóż, gratuluję.
Oddaj mi ten. Już!
Nie oddam ci czegoś, czego nie mam.
Dla pewności przeszukam twoje zwłoki!
Czekaj! Nie rób tego. Ja mam kamień. Mam go.
Rzuć go w przepaść, rzuć go w przepaść. No zrób to. Do it. Nie to, żebym nakłaniał, nie?
Gina.
To nie kamień. No i teraz się zacznie. No aż bujnęło. No to płyniemy, panie kapitanie.
Musimy się zbierać.
Łap kamień!
Ci żołnierze nie wiedzą, co się dzieje. To jest dobre. Fantastycznie. Ale chłopaki tam zgodnie. O, Wilhelm. Pytanie, gdzie tu uciekać w takim przypadku, nie? No dobra, czyli będę musiał chyba wciskać. Dobra, what next?
Uważaj! Żyję!
Brawo.
Ruszaj na cyfrę okrętu!
Przynajmniej... O kurde. Chryste gubi. Dobra, mam. Chyba tu. Mam. Dobra, gdzie dalej? What next? A tu. Jestem ciekaw, jakby nie przyszła animacja, nie? Ile
Hej! O! Spada!
czasu on może lecieć do góry, nie?
Trzymaj się!
Znaczy lecieć do góry. Podróżować statkiem. Ile on będzie zjeżdżał po tej górze? Bo to też jest dobre pytanie, nie?
Zaraz spadniemy w przepaść.
No to chodź.
O mio Dio!
Trochę unlucky. Pełną parą się tu dzieje akcja.
Gina, skończyły mi się pomysły.
Pomysły się skończyły.
A może to kamień? Może przeniósł statek?
I był w stanie poruszyć ziemię, wymawiając słowo?
Oklahoma.
Pokaż mi ten kamień!
Musimy coś zrobić.
O, mój ulubieniec. On żyje jeszcze.
Ich bin unbesiegbar! Ziemia.
Powietrze.
Rozstępujący ziemię. Od sam.
Brakuje.
To język Adamowy! Trzeba powiedzieć w nim to słowo! Odsalaim!
Golden Dragon Tea. Szanghaj. Dzina to nie rodzina. Jedziesz dalej.
Gdzie jest kamień?
O. Przeżył.
Mówiłem, jestem niezwyciężony!
Ale on skrzydła dorobił.
No i gratulacje.
Zawsze Indiana ma tego farta, nie? Że w niego nic nie spadnie. Jest niesamowite.
Gina?
Jones! Jones! Znalazłam kamień!
A ta wyżej. Dobra jest.
Zaopiekuj się nim.
On musi odbudować, tak.
Musimy się wydostać. Stąd.
To gdzie to jest? Wygląda tak wioska jakaś.
Nie rozumiem, co się właśnie stało. Dosłownie przed chwilą byliśmy w górach.
To nie jest jakiś zwykły kamień.
To magiczny.
Ale jak kamień mógł wokół nas
Nie wiem. Ale to jest bardzo niebezpieczne. Szanghaj!
Szanghaj.
A to jest japoński samolot wojenny.
Muszę sprawdzić, czy to nie u nas. <laughs>
Dalej, skacz! Mio Dio! Jest bardzo, bardzo, bardzo źle.
Tak myślisz?
Się ukraińsko zrobiło.
Co za widok!
To nie uwierzy.
Bitwa. Dokąd idziemy do przodu?
Nie wychylaj się!
Dobra, lecimy. Może mnie bomba nie walnie.
Musimy się stąd wynosić, Jones.
Cios?
Tak bez zwiedzania?
Tak, bez zwiedzania. No, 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 no.
Europa jest jak beczka prochu. Jeśli ten konflikt się rozprzestrzeni, może podpalić cały świat.
Co ty gadasz? No pomyślałby kto.
Skupmy się na nieumieraniu.
Z rozmachem.
Szybciej! Japońskie bombowce!
O kurde.
Dlaczego musiałeś to zrobić?
Widziałem to gdzieś w tym.
Dokąd teraz?
Chyba czeka nas wspinaczka.
<laughs> W innych IndianaJones. Chwila. Jak wezmę aparat, to mi to zniknie, nie? Dobrze pamiętam. Muszę zrobić zdjęcie.
A, potrzebne lepsze ujęcie. Nie oddadzą miasta bez walki.
Brakuje mi tego, że tą broń wyciągnąć, nie? Która była ostatnio zebrana. Ona zawsze wypada. Przerażające spotkanie. Mroczna zemsta. Okej.
Przynajmniej jeden z moich studentów to przeczyta.
Wejdziemy.
Co my tu robimy, Jones?
I mapa Szanghaju.
Próbujemy znaleźć wyjście. W jednym kawałku.
Spójrz na to.
Idealny unik.
Przeczytam tę pozycję.
Bandaż? To jest bandaż? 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 Nie, to butelka. Biorę butelkę, bo nie mam nic.
Chodź tu.
Zaraz, czego się pultasz? No.
Potrafię tym latać.
Potrafisz?
Wiem, że to szalony pomysł, ale masz jakiś inny?
Nie odpowiedziałaś.
Tak.
Muszę sprawdzić, czy silnik działa.
Dobrze, chyba mamy plan.
No dobra, ale ja chciałbym jeszcze.
Co mi McDonald pisze, jak jestem w Szanghaju? Rozdane, rozdane, idealny unik. Uniknięcie wrogiego ataku dzięki wykonaniu idealnego uniku. Odblokuję, chociaż nie umiem uników robić. Heh. Dobra. Jezus. Dobra, lecę. Uważaj.
Genialnie.
Zdarza mi się.
Napisałam artykuł o japońskiej inwazji na Chiny. Nigdy nie sądziłam, że tego doświadczę.
Japońska inwazja na Chiny.
Cóż, jeśli uda nam się stąd uciec, to napiszesz kolejny artykuł.
Ciekawie, ciekawie.
Możemy przeskoczyć tam!
Tu? Mhm.
To szaleństwo!
Madness?
Ruszajmy dalej.
This is Sparta. Nie szaleństwo. Dobra. Wydaje mi się, że ten Szanghaj to będzie jakiś krótki, nie? Nice. Sobie tak oglądam, nie?
Musimy dostać się na drugą stronę!
To nie takie łatwe!
No. Ciekawe, co pod Szanghaju nam się trafi. Już powoli lokacje dobiegają nawet do końca.
Jones!
Wstrząs.
Wszystko dobrze?
Nie.
Jestem cały!
Chyba to raczej...
Znajdę drogę na górę.
Uważaj!
F, dobra.
Wszystko dobrze, Jones?
W życiu się tak nie bawiłem!
Zabawa przednia. Dobra. Siema.
Wynośmy się stąd.
Już jestem tu samolot? Tak, tutaj zaraz. Ogólnie ładnie wygląda. Nie powiem, że nie. Szybciej gina. O! Klapsa dostał. Czy będę musiał strzelać do samolotów? No wsiadasz, indyk.
Si, grazie Dio. Działa! Ale musimy go naprostować, by móc wystartować.
W porządku! Postaram się unieść ogon samolotu.
Gotowe!
I to takie lekkie.
Gina, Gina, do góry!
Próbuję! Nie chcę, żebyś umarł!
Ja też nie!
Jeszcze nie umieram. Dobra. Ciekawe, czy ta strzelanina będzie.
Chyba nam się udało.
Chyba da. Nie wiadomo, nie?
Chyba zapeszyłaś. Coś mi mówi, że oni nie są nastawieni przyjaźnie.
Co się stało?
Koniowi dupę urwało, no muszę strzelać.
A, mają nas!
Dobra. Przeładuj szybko, indyk.
Leć prosto, bo nie mogę strzelać!
Dobrze.
Nie, nie!
Co ty gadasz? Dobrze trafiam.
Musisz lecieć zygzakiem, żeby nas nie trafiali!
Jak zygzak tutaj chodzę.
Zdecyduj się w końcu.
Dawaj, dawaj. Może jak się amunicja skończy, nie? No tak, zanim jeszcze przeładuję, dawaj, indyk. Aha. Okej, nie, to nie. No niech przeładuję już teraz. Ta, co leci w budynku.
Lao Che się nie ucieszy!
A to je. A to my, przepraszam. <laughs>
Kto?
Stary znajomy!
Może przedstawisz mnie, skoro tu jesteśmy?
Dobry pomysł! Umówmy się na kawę!
Nice randeczkę. Sio? Jednak nie, dobra.
Tracimy wysokość!
Zdobędę nowy samolot! Nie rozbij się!
W porządku. Co ty robisz, Jones? Czyś ty oszalał?
Tak.
Nie rób...
O Jezu, jeszcze wcisnąłem klawisz.
Odsuń się!
No to było na tyle, nie? Wysiadka. Sine.
Zejdź mi z drogi, kolego!
Jazda. No to nieźle.
Gina!
Skadży.
Chodź!
Próbuję!
Dawaj łapę. Przestanie lecieć?
Pomóż mi to zamknąć!
Sobie nikt nie zamyka, nie?
Jesteś ranna. Proszę.
Bandeże.
Dziękuję. Ech. Wciąż nie rozumiem, jak ten kamień zdołał przenieść nas na drugi koniec świata.
Jedyne co wiem to to, że nikt nie może ich ponownie użyć.
Jak brzmi twoja hipoteza?
Nie brzmi.
Pomyśl tylko. Użyli ich naziści i skończyli na szczycie góry, a my skończyliśmy w strefie działań wojennych, ledwie unikając ostrzału. Widziałem już, co się dzieje, gdy ludzie igrają z takimi mocami. To się nie kończy dobrze.
To na pewno.
Nie.
Słuchaj, mogę wysadzić cię w najbliższym porcie. Może znajdziesz statek do Włoch czy...
Nigdzie się nie wybieram, Jones.
W porządku.
Gdzie pozostałe kamienie?
O.
Cóż, najbliższe miejsce na Wielkim Kręgu to Sukhothai. Głęboko w dżungli Syjamu.
Amazonka? A, Syjam.
Ale co jeśli Voss ma już ten kamień?
Niemożliwe. Żaden z artefaktów z watykańskiego skarbca nie pochodzi z Sukhothai. Musi tam być.
W takim razie na co czekamy?
Nieźle. No lecimy.
Przy okazji nieźle sobie radzisz za sterami.
Tak.
Nie wiesz może przypadkiem, jak się lata tą maszyną?
Słucham?
Nieważne. Po prostu mogą się pojawić małe problemy przy lądowaniu.
Tam. Tylko mały problem. No to na tyle Himalaj. Dwa odcinki. Ale ścina coś. Mekong.
Sukotaj. Mam wrażenie, że im bardziej w głąb tej gry, to jeszcze mocniej tnie. Dobra, chyba się wszystko wczytało.
Pogadajmy z tubylcami.
Tak, ale musimy zdobyć ich zaufanie. Ludzie raczej nie są zadowoleni z tego, że kręci się tu tylu faszystów.
Konam z głodu. Mam tylko to.
Conan?
Chcesz trochę?
Tak, poproszę.
O, hej, mały. <laughs> Chyba bardziej tego potrzebujesz. Podróżowanie nocą przez dżunglę Syjamu nie jest najmądrzejsze.
Oj tam. Mały szczegół.
To mi wygląda na hotel. Załatwię nam pokoje.
W porządku. Hej,
Dobrze, jeden pokój.
tylko nie wychylaj się.
Tak.
Powiedz, mały, mają tam telefon?
Ta, iPhone'a.
Zadzwonię do Markusa.
Trzeba było iść za kotem, on ci telefon pokaże. Dobra. Nie przedłużając, bo tu widzę, że już pół godziny nastaje, tylko chciałbym zobaczyć napis. Że wiadomo, że gdzie jestem. Się nie dowiem. Dobra, to było na tyle. Dżungla. Skończyło się szybko Himalaje, Szanghaj. Ja wam dziękuję. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!